No dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzu. NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcineczku Expedition trzydzieści trzy Clair Obscur. Ostatnio mieliśmy okazję tu porozmawiać z tym jegomościem, który stwierdził, że mamy przywrócić światło. Pokażcie mi, czy... Nie, nie będziemy ulepszać, ok. Czyli zapisało jednak po ulepszeniu już postaci. Dobra, w takim wypadku lecimy sobie dalej.
Flares!
Survivors!
Hurry!
No miejmy nadzieję, że jednak są tam jacyś ocalali.
Nice.
Nowe pikto, płonące strzały. Okej. Szybkość piętnaście, szansa na trafienie krytycznego dwa procent, poziom pierwszy, dwadzieścia procent szans na nałożenie płonięcia przy strzale dowolnym. Chociaż nie, z drugiej strony to bez sensu, żeby jej to dawać. Głównie ze względu na to, że, ee, że ona strzela i tak, i tak ognistymi strzałami. Dobra, skoro tędy możemy zejść na dół, to zobaczyłbym jeszcze tylko z tamtej strony, co jest. O właśnie.
Nice.
Śmiertelna energia. Przy, plus trzy punkty akcji przy zabiciu wroga. Okej. Też Gustawowi damy. Ze względu na to, żeby się szybko odkuć po użyciu na przykład tego całego naszego... Tego, jak to się nazywało? Naładowania. Nie wiem, jak ta zdolność się u niego nazywała, zapomniałem. Przeciążenie, o. Chyba ktoś nas zauważył. Okej. No i bardzo dobrze. Damy uniesienie ziemi.
Earth, rise!
Fantastycznie. Chociaż z drugiej strony teraz się tak zastanawiam, jeśli ona obszarowym zabije dwóch, to ma plus sześć w tym momencie? Nowa broń. Light, e, Lighterim. Okej. Garderoba, o, garderoba, właśnie. Możemy ją ubrać w coś fajnego. No niby to jest fajne.
No, jest spoko. E, Okej. To ma Gustaw wszystko. Broń. No jest lepszy, jak widać. Obrona D, zwinność C. czterdzieści od ognia mocy ma, żywioł ogień. No i dobra. Użyjemy sobie tej broni.
This will be useful.
Okej, kolor luminy. Okej.
A storm is coming.
Dobra. Rozumiem. Spróbujmy, zobaczymy, czy to zadziała.
Earth, rise!
Unik, okej.
I'm ready.
Nice. A, okej. No i fantastico.
We can use that.
Nice. I teraz kogo by tu zaatakować? No w sumie jego. Aha. A, dobra, jednak po nim.
A storm is coming.
Okej. Katalizator chromy.
We could light something with this.
Żywica, łatwopalny materiał. Ciekawe, czy będzie można tego do czegoś użyć.
An advantage.
Odłamek barw, plus jeden barwnik wskrzeszający. Przyda się na pewno. Okej. Tam mamy wejście na górę, tu też mamy wejście na górę. Mamy baner. I tu coś mi się wydaje, że się grubego odwali. Więc najpierw może jednak bym sobie wyeksplorował górę.
Chroma is flowing.
Okej. No i pięknie.
Well, that will help.
I tutaj już też byliśmy. Ja bym tylko jeszcze, chociaż w sumie niekoniecznie. Bo chciałem zrobić tak, żeby odpocząć przy banerze i jeszcze tutaj zaatakować przeciwnika, żeby Gustaw sobie dobił do piątego poziomu. Ale nie wiem, czy to będzie konieczne. Ulepsz atrybuty. Dobra, ona teraz tutaj ma tą broń. To może byśmy zrobili tak. O. Dobra, opanuj umiejętności. Gustaw akurat nie może, ale nasza koleżanka może. Porażenie. Zadaje niskie obrażenia, odbłyskać pojedynczowi celemu, ce, pojedynczemu celowi trzy trafienia. Okej. Chociaż zastanawiam się, czy nie lepiej sobie teraz tutaj troszeczkę poczekać na kolejne punkty umiejętności. A, i odpoczynek. Okej.
Fuck. It's big. Fall back!
Oj, chyba nie.
Danger! Danger!
Okej. Dobra. Osłony. Niektórzy wrogowie mają osłony, które ich chronią. Każda osłona w pełni blokuje jedno trafienie. Okej. Dobra.
Let the ink flow. Feel the burn.
Ajajaj. Dobra, to trzeba unikać tego, a nie blokować. Okej. Dobra. Mam trzy punkty umiejętności, w sensie akcji. Hmm. Dobra, zaatakujmy po prostu. Lodowa lanca, niestety nie stać nas na nią. Uniesienie ziemi jest aktualnie bez sensu, żeby tutaj stosować. Więc po prostu zaatakujmy. Okej, przywołał sobie sługusów, spoko.
Brace yourselves. Dodge, Gustave.
Dobra, fantastycznie. Atak Lumiere. Nie, strzał oznaczający raz jeszcze zastosujemy.
Chroma is flowing.
Teraz. Uniesienie ziemi nas nie stać. Stać. Dobra, okej. To czemu to było na szaro? Dobra, nie wiem. Ewentualnie deszcz błyskawic.
Get ready.
Pięknie.
Dodge, Gustave.
Ach, okej. Dobra.
Take cover.
Ups. Hmm. Nie za dobrze to wygląda.
Let's finish this.
Okej. Trzeba by się było uzdrowić. Aha, ja w ogóle... Dobra. Zrąbałem to totalnie. Bo ulepszyłem, uleczyłem Lunę zamiast siebie.
I'm ready.
Let us stain them.
Okej. On atakuje lodem, więc bez sensu jest w ogóle stosować na nim lód. Jest przeciążony, super.
For those who come after.
Fantastycznie.
Paintress must.
Hmm, fantastycznie.
Celebrate later. There'll be others. We should be safe up in the tree.
Yeah. Putain, nobody.
Wait, there's a message on the wall. Took Maelle to the weird corals. Head north, look for a door inside a hut.
Maya.
This doesn't make sense. Who would have written this? It sounds like an expeditioner, but everyone knows to sign their messages.
Yeah, but they might have been in a hurry.
I don't know. Doesn't sound like anyone on the team. What if it's a trap? The man on the beach?
It's a lead. Our only lead. Whoever this is knows Maelle. We have to go.
No. Not yet. Protocol is to regroup at the rally point and wait three days. This message feels off.
Nie mamy trzech dni.
If it was an expeditioner, they would have stayed here. Everyone knows the protocol.
Right, but they may have been in danger. Maybe this location has been compromised. Things change in the field.
There's a reason.
Protocol doesn't cover every contingency.
There's a...
You know that.
There's a... <sighs> There's a reason it's protocol. We designed it to yield the optimal result in the vast majority of situations.
Was our entire team dying part of that optimal result? Look, I'm going after Maelle. Protocol also states, never move solo. I'll let you choose which protocol to break.
Ugh, mad.
<laughs> Dobra, katalizator chromy razy pięć. O, mamy w ogóle swój ten, pierwsze osiągnięcie. Tutaj możemy sobie zjechać na dół. E, mamy też nowe pikto, zaraz sobie je zobaczymy. Barwnik uzdrawia, barwniki uzdrawiające dodatkowo usuwają z celu wszystkie efekty. Dobra, niech będzie. Lepiej mieć jak nie mieć. O, tutaj też możemy zjechać na dół.
Mm, interesting.
Nowe pikto. Zyskujesz potęgę na jedną turę przy ataku podstawowym. To może być też sensowne. Mm, tutaj. Pięknie. Dobra, gdzie my wylądowaliśmy? O, to jest pytanie.
We can use that.
I tutaj mieliśmy tą walkę, batalię. Tak jest. Ciekawi mnie tylko jedno, bo ten ziomuś od nas zginął, nie? I jeśli na przykład on ginie, a my stosujemy na nim wskrzeszenie, to powinien żyć. Ale nie żyje, bo nie mamy takiej możliwości, też go tu nie ma. Ach, te wskrzeszenie w światach fantasy. Okej. Zobaczymy, gdzie teraz wylądujemy. Uuu. A, okej, możemy się już ruszać.
So, the message said head north to the weird corals.
And a door in a hut.
Okej. Tu mamy mapę. Uuu, i to jest chyba mapa całego świata. Albo i nie. Może tak być. Musimy tutaj lecieć do latających wód, znaleźć mail i poszukać drogi przez latające wody. Myślę ogólnie, że w tym momencie moglibyśmy zakończyć ten odcinek, zaś w kolejnym po prostu ruszymy sobie przez ten świat prosto tam, gdzie mamy znaleźć mail. Z mojej strony to by było na tyle, więc dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczyska w kolejnym odcinku.